Siemanko czołgiści. Ja jestem Robert i zapraszam Was do zabawy i do swojego garażu. W odcinkach, w których testujemy czołgi. Do dzisiejszego testu wybrałem sobie czołg niszczyciel, dokładnie niszczyciel czołgów poziomu 8. Jest to amerykański niszczyciel premium. No to co, zapraszam do bitewki. Szczegóły wyposażenia, podgląd pancerza i tym podobne to proponuję zerknąć po bitwie. Jako że testujemy czołgi, no to polecam robić to po prostu na botach. I tutaj właśnie jesteśmy, jak widzimy. Druga wojna światowa, COOP, czyli tak zwane boty. Potocznie chyba. Jak widzimy, w topce gry mam 4 z 55, czyli drugiej skrzynki no już nie uda mi się zdobyć, gdyż został zaledwie jeden dzień. Wczoraj zdobyłem właśnie tą pierwszą skrzynkę. I tak późno zacząłem, bo dopiero tak naprawdę w piątek zacząłem na to zbierać. Wczoraj była niedziela i zdobyłem ją po południu. Ale mówię, no drugiej już niestety nie uda mi się ugrać. Więc zadowoliłem się jedną, z której otrzymałem 3 dni premium i jakieś tam wzmocnienia. Dzisiaj jest poniedziałek, więc jutro zaczyna się po aktualizacji nowy sezon. Więc żegnamy się tak naprawdę już dzisiaj z sezonem 33, Mroczna Kraina, który trwał 8 tygodni. Czyli od 7 października do jutra, do 2 grudnia. Testujemy czołg niszczyciel czołgów na 8 poziomie, PANSERJAGER. Nie będziemy się za bardzo wychylać do przodu, gdyż niestety niszczyciele mają, jakby tutaj powiedzieć, słabsze pancerze od innych czołgów przeważnie tak naprawdę, więc nie ma co się wychylać. Ale mogę go uszczelić, ty. Się motam, ale bynajmniej mam czołg. Ale mogłem zrobić troszkę więcej. No jak widzicie, ale już pierwszy czołg jakby zniszczony przeze mnie. <laughs> Ważne tylko, żeby nie zginąć. Oj. Beczka.
Mamy kolejne trafienie. Ach! No tak się wydawało, że właśnie ktoś mi go zasłonił, gościa. Tutaj przejdę, sorry. Co za łeb. Dalej, cofamy się. No 4 strzały bezpośrednie, 4 trafienia już mamy. Nie jest to wiele. Ale mówię, nie każda bitwa musi być super. Chcę tutaj właśnie go jakby tam zaprezentować. Nie zawsze musi się udać tam zrobić tam 11 strzałów, czy coś takiego, nie? Ale jak widzimy, 4 strzały, 1280. Z czego pierwszy strzał tak naprawdę był taki, że tak powiem, delikatny bardziej. Zobaczmy co tutaj. Co jest ty? Oj, uleczmy się. Mamy drugi czołg. Jak jest taki tłum, to niekiedy zasłaniają. Ale wam powiem, walka jest w miarę wyrównana. 11-10. Mam nadzieję, że to nie zginę, bo chciałbym przetrwać do końca. Ej, ej, ty, gościu. Gościu. O, myślałem, że go... I ten mnie tutaj przypycha leszcz. <clears throat> Dobra, dobra, dobra. Nie jest źle. Dwa czołgi. Ej, gościu. Trzech przeciwników, jak widzimy, zostało. Tutaj mamy ich za plecami. Trzeba się jakby odwrócić. No i zobaczymy, może coś jeszcze uda nam się tutaj uszczelić. Nie ma tragedii. Jako tako się zaprezentował. O, ale dałem dupy, o kurcze. Beczka, może jeszcze się... No niestety zwinęli mi go sprzed nosa. Ale bywa. Nie zawsze musi wyjść. <laughs> Ale tutaj faktycznie mogłem mieć jeden czołg więcej, jak widzieliście, nie? Akurat strzeliłem w momencie, jak Ej, ty. Żebym ja tu i tak nie zginął niechcący. Gdzie jest ten drugi? Bo ty ciężki czołg, więc lepiej się nie wychylać. Za wiele. Już coś tam ugraliśmy, dla drużyny lekko coś tam zrobiliśmy, więc fajnie było. O, mamy tutaj te dwa czołgi. Będę to jakby tylko takim zabezpieczeniem, bo jak ciężki mnie trzaśnie, no to po mnie. O, jeszcze go trafiliśmy sobie. Ale trzeba zawijać, bo można zostać zniszczonym niechcący. O, może, może. Ach. Nie. O. Także jak widzimy 12 trafień, dwa czołgi. Nie ma tragedii. Zobaczymy, ile czołg zarobił. Mój PANSERJAGER, niszczyciel z 8 poziomu, czołg premium. No 41 tysięcy. 3,5 tysiąca prawie dowódca. Bardzo ładnie. Uszkodzeń tyle. Z 11 trafień, chyba 11 było. Dodatkowo 14 trafień bezpośrednich, trochę z asyst. Które miejsce mieliśmy? Mieliśmy miejsce drugie wśród 2, 4, 5, 7 graczy. Jak widzimy, pierwsza piątka to sami gracze. Ja na miejscu drugim, więc jestem w miarę zadowolony z bitwy. No wiadomo, tak naprawdę nigdy nie jestem do końca zadowolony. Wolałbym zawsze być pierwszy i to naprawdę z potężną ilością obrażeń zadanych przeciwnikom. Ale no cóż, jest jak jest. Jestem na miejscu drugim, nie jest źle. Dobra. No to tutaj by było tyle. Wróćmy sobie do garażu. Miejsce drugie jest ok. No jak widzicie, na tych botach zawsze jest w miarę tak fajnie, bo no, stopień trudności nie jest aż taki wyśrubowany do góry, tak jak na graczach. Tutaj boty przeważnie działają podobnie. Mówię, są czołgami, które są jakby naszymi klonami, czyli więc stoją przeciwnicy odpowiedni po drugiej stronie, ale są to jednak boty i działają tak troszeczkę, można to przewidzieć. Inaczej jest u graczy, u graczy niestety tego nie przewidzimy. No tak więc PANSERJAGER zaprezentował się w miarę ładnie, myślę. Przejdźmy zatem do wyposażenia.
Wyposażenie. Jak widzimy, jest to czołg premium. Rzadko kiedy cokolwiek można tutaj zrobić. Jeśli chodzi o bezpośrednie takie wyposażenie tego czołgu, to dodałem mu efektywność załogi 5%, przeładowanie 7,5% na plus, ostrogi, czyli prędkość obrotu kadłuba i przyczepność na wszystkich typach terenów po 7,5% każde i do tego prędkość celowania pociskami 10% plus. Jak mówię, wybór należy do każdego, każdy jest to sprawa indywidualna. Moim zdaniem do tego czołgu pasują w miarę, jeśli o to chodzi, no to do tego czołgu pasują mi to wyposażenie. I przejdźmy zatem dalej do sprzętu, czyli sprzętu eksploatacyjnego. Jak widać, wszystko mam złote. Zestaw naprawczy do czołgu, zestaw medyczny do załogi i beczkę, która daje ogólną efektywność załogi. W czasie pasywnym, czyli już nawet warto ją zakupić, i w czasie aktywnego użycia, czyli jeśli na przykład w moim wypadku używamy naciskając kółeczko. Tutaj, jeśli chodzi o sprzęt eksploatacyjny, to tyle. Przejdźmy zatem do ulepszeń. Jak już mówiłem, jest to czołg premium, więc ulepszeń nie ma. Dowódca. Dowódca w nim ma odblokowanych 6 okienek. Umiejętności, jakie mu dałem. I również mówię, jest to sprawa indywidualna, każdy daje jak lubi. Do różnego czołgu daje się różnego rodzaju umiejętności, ale naprawdę jest tutaj kilka takich uniwersalnych. Tutaj w Panzerjagerze mój dowódca o imieniu PANSERJAGER ma umiejętności takie. 10% zwiększenia obrotu wieży i działa. Pięść, czyli poprawa skuteczności umiejętności i wydajności załogi o 10%. Obrót kadłuba o 7,5% polepszenie. Dałem mu 7,5% współczynnika do kamuflażu. 5% zmniejszenia otrzymywanych uszkodzeń. Zawsze się może przydać. Szóste okienko odblokowane u mnie daje 6% zwiększenia szansy na uszkodzenie załogi i modułów przeciwnika pociskami innymi niż OB, a ja używam normalnych. I 25% zmniejsza jakby wpływ odległości na strzał. Jeśli chodzi o dowódcę PANSERJAGER, to tyle.
Przejdźmy do wyglądu, ale tutaj to nie ma co omawiać. Kwestia też tych kamuflażu, emblematów, jak to lubi. Podgląd pancerza, zwróćmy uwagę. Czołg średni na przykład sięga tam do 161, jego pancerz, a tutaj mój niszczyciel PANSERJAGER zaledwie 51. No jest to prawie papier. Dobry, mocny czołg o potężnych uszkodzeniach to może go zrobić dosłownie na raz i lekkie draśnięcie i nie żyjemy. Także mówię, jak widzimy, pancerz jest na niskim poziomie. Podgląd modułów, przegląd można sobie przeczytać. Jak widzimy, tutaj troszeczkę do czytania o nim jest. Taki silnik. Stosunek mocy do masy jest bardzo ładny, 21. Jest na całkiem dobrym poziomie. Tutaj obrót kadłuba i opory gruntu. Tutaj to. Tutaj mamy to. Amunicja. Penetracja 262. Na 500 metrów 246. Zerknijmy na pociski premium. A prędkość pocisku 1275. Pociski premium 320, 320. Było, no naprawdę, jeśli ktoś lubi używać, ale prędkość pocisku się mocno zmienia, to osobiście nie polecam, o tak powiem. Ale jak ktoś lubi używać, to naprawdę penetracja się powiększa. Naprawdę jest na lepszym poziomie. Ale ta prędkość maksymalna pocisku się zmniejsza, więc ja ogólnie nie polecam. Dalej załoga, mamy tutaj czterech. Tak, czterech załogantów. Są tak rozmieszczeni. I zasięg sygnału. Tak jest podświetlone właśnie działko. Wieża. Czyli gąsienice. Ten jakby napęd. Silnik mamy tutaj z tyłu. I amunicja jest umieszczona tutaj, bo tego tak nie przejrzeliśmy, powiem szczerze. Dobra. Jeśli chodzi o podgląd modułów, to by było tyle. Zerknijmy jeszcze tylko pod trójkątem, co się tutaj kryje. Jak widzimy, prędkość najwyższa jazdy 61, Koni mechanicznych 4 na 400. Ten stosunek mocy do masy 21 jest całkiem dobry. Prędkość obrotu kadłuba i prędkość obrotu wieży. Prędkość obrotu kadłuba jest na dosyć dobrym poziomie. Prędkość obrotu wieży mogła być na lepszym poziomie, o tak powiem. Czas przeładowania 5,82 jest dobrze. Celność na 100 metrów 32 jest całkiem dobrze. Nie jest naprawdę nie jest źle. Czas celowania 1,69 też jest na całkiem dobrym poziomie. Nie można tutaj narzekać. Jak już mówiłem prędzej o maksymalnej prędkości pocisku, jest na bardzo dobrym poziomie, 1275, pocisk zwykły, naprawdę, no leci <laughs> naprawdę szybko. I że jest to czołg premium, to tutaj zwracamy uwagę też na te szczegóły. Do srebra ma 50%, czyli tak standardowo, plus dochody pojazdu premium 10% również standardowo. Czyli jako pojazd premium ma takie dodatki jakby standardowe, 50 do srebra, nieźle. Dobra, więc tutaj wszystko też byśmy mieli. Tak, dokładnie. Cofnijmy się do garażu. I co? W odcinkach, w których testujemy czołgi, to w dzisiejszym odcinku zaprezentowałem swój czołg 8 poziomu niszczyciel PANSERJAGER. Myślę, że zaprezentował się w miarę dobrze. Co nieco pokazał. I co? Na tą chwilę dziękuję Wam bardzo i zapraszam do kolejnego odcinka. Trzymajcie się, na razie, pa.